Najstarsza i jedna z najlepszych uczelni Polski, Uniwersytet Jagielloński w Krakowie, zaprasza na dwustopniowe interdyscyplinarne studia na kierunku kognitywistyka.
Kognico?
Ko...
Kognitywistyka.
Kognitywistyka? Coś słyszałam.
Nie słyszałem.
Kognitywistyka jest nauką interdyscyplinarną, nauką o człowieku. Zadaje stare pytania filozoficzne, które są znane od dwóch i pół tysiąca lat, na przykład czym jest nasze poznanie, w jaki sposób jest, jaka jest rola zmysłów w poznaniu. Zadajemy konkretne pytania interdyscyplinarne o tym, jak funkcjonuje nasz umysł, starając się łączyć te właśnie wspomniane pytania z pytaniami z zakresu biologii, z zakresu neurobiologii, sztucznej inteligencji, czy również z zakresu nauk społecznych.
Kognitywistyka to interdyscyplinarna nauka zajmująca się tworzeniem i weryfikacją modeli umysłu. Jej zadaniem jest zrozumienie fenomenu poznania i odzwierciedlenie go w sztucznych systemach. W tym celu wykorzystuje zdobycze filozofii umysłu, psychologii poznawczej, neuronauki, sztucznej inteligencji i cybernetyki, lingwistyki kognitywnej i antropologii. Kognitywistyka na Uniwersytecie Jagiellońskim to możliwość uczestniczenia w zajęciach prowadzonych przez wybitnych specjalistów i znanych profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Górniczo-Hutniczej.
Neuronauka poznawcza to dyscyplina naukowa, w ramach której poszukujemy odpowiedzi na pytanie, jak z elementarnych biologicznych procesów zachodzących w mózgu powstaje umysł.
Psychologia poznawcza bada procesy i struktury poznawcze obecne w ludzkim umyśle. Procesy te przekształcają informację docierającą do umysłu, tworząc coraz bardziej złożone struktury zwane reprezentacjami poznawczymi, schematami, pojęciami albo po prostu wiedzą.
W obszarze zainteresowań sztucznej inteligencji leży badanie inteligentnych zachowań i działań. Przez inteligentne najczęściej rozumie się działania racjonalne, to znaczy zmierzające do realizacji konkretnych zadań czy rozwiązywania określonych problemów. Sztuczna inteligencja jest z jednej strony dziedziną inżynierską, gdyż zajmuje się konstruowaniem specjalnych systemów komputerowych, z drugiej zaś problemy przez nią podejmowane mają doniosłe konsekwencje filozoficzne, na przykład problem świadomości czy wolnej woli.
Kognitywistyka na Uniwersytecie Jagiellońskim to także zajęcia w wyspecjalizowanych laboratoriach, możliwość udziału w projektach badawczych, cykliczne kolokwia kognitywistyczne z udziałem specjalistów z całego świata oraz konferencje organizowane i współorganizowane przez Zakład Kognitywistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego, jak coroczna Krakowska Konferencja Kognitywistyczna. Krakowska kognitywistyka współpracuje także ze Środkowoeuropejskim Konsorcjum Kognitywistycznym. Studentów wszystkich lat zrzesza także rozwijające się koło naukowe studentów kognitywistyki. Ponadto nasz program zapewnia intelektualne i empiryczne narzędzia pozwalające absolwentom na kontynuowanie kariery akademickiej w samej kognitywistyce i w dyscyplinach jej pokrewnych. Nabyte w trakcie studiów umiejętności dają możliwość mediowania między różnymi dziedzinami, dzięki czemu łatwiej o zatrudnienie w sektorze prywatnym. Nasi studenci już znajdują zatrudnienie w poważanych krakowskich firmach.
Kognitywiści, wykonując powierzone zadania i wyznaczone cele, nie kierują się schematami czy wypracowanymi rozwiązaniami. Myślę, że to cenne dla każdego pracodawcy, a szczególnie w naszej branży konsultingowej. Osoby przez nas zatrudnione są bardzo kreatywne. Proponowane przez nich rozwiązania zdumiewają nieszablonowością. Dla mnie niektóre z nich są wręcz zaskakujące. Podziwiam też sposób robienia notatek i tworzenia map myśli. Naprawdę inspirujące. Polecam kognitywistów każdemu pracodawcy.
Kognitywistyka! Wybierz mądrze!